Siemano, ja jestem Bros. Dzisiaj witajcie w kolejnym odcinku na tym kanale. Dzisiaj nagrywamy znowu miasto, ale inna gra niż City Tycoon. Tylko jakaś City Rush się nazywa, a jakbyście chcieli zobaczyć moje miasto, no po angielsku. Zarabiamy tutaj pieniądze. First. Jak nazwiemy? No to Kuboland. Oczywiście Kuboland. Cyk. Kuboland. Interesująca nazwa. O, mamy miasto! Już mamy drogi. Super, bo mamy drogi zbudowane. I możemy tutaj dom zbudować. Kupiliśmy dom. Dostajemy 40 kasy na sekundę w ogóle. Dostaliśmy 40. O nie, pali się. Bo chyba będzie straż. Tu, nie, jakiś port za Robuxy. Co my mamy zrobić? Musimy wygasić ogień. I dostaliśmy chyba za to forsę. Bo ja nie wiem. Forsę w ogóle dostajemy. Ok. Dostajemy 43 na sekundę nawet. Budujemy drzewa, sklep mechanika. Mamy już 160 dochód. Dużo mamy dochód. Szczerze powiem. I cyk drzewa, chodźmy sobie rozwinąć. Kupię sobie kolejny czerwony dom. Całkiem duży już mamy. Dobra, szary dom. Drzewa. Drzewa, nie stać nas. Powrót. Muszę kupić jeszcze 180 przedmiotów. 83 dokładnie. Nie stać nas. Szybko musimy. No i mamy. Git. I git. I teraz czekamy. Cyk. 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 Zarabiamy dalej 160 na sekundę. Mało trochę już. I nie chce nam się dalej dochód zwiększyć. No już teraz mam 210. Będzie lepiej dzięki posterunku policji. Tu pewnie jakaś plaża za Robuxy. Nie, wyrzutnia rakiet. Czy my będziemy miasto atakować? Gdybyśmy mieli wyrzutnie rakiet. Serio. O nie, nie stać nas. Nawet na palmy nas nie stać.
O, plac zabaw będzie. Plac zabaw tylko 312 zł. Bardzo tani. Szczerze powiem. Ale odkąd trzeba na drzewa płacić? A tu będą baseny. Będą dwa baseny dwa. I tu kupiliśmy Polaków? Co? Ja tego nie rozumiem. Jak można kupić Polaków? Bez sensu. No i cyk. <clears throat> O, tutaj będzie Orange Modern Home. Droga 2. Wow, bo ale tylko te drogi są całkiem tanie. W sumie to chyba dobrze. O, dochód mamy strasznie duży teraz. Kupujemy kawiarnię i zwiększył nam się dochód. Teraz będzie straż pożarna. Blokujące miasto. Rainbow Friends Pop i Swag Central. Nie no, niezłe te nazwy mają. Dobra, tutaj coś mamy. Palmy kolejne za 731 kasy. No i tutaj kupujemy restaurację. Jak dobrze widzę. Cyk. Plus 420 dochód. A tutaj jeszcze mamy. Cyk. I nas stać jeszcze tu. Baseny. Będą znowu. Nas stać na ratusz. O, i teraz to mamy ogromne zarobki. Uliczka, tu będziemy mieli zaraz fryzjera i ławki. Ale że ławki takie drogie? Ławki 1500 zł. I to tylko dwie. Ale ze stówę to bym się nie dziwił, ale że aż tak tyle? Nie wiem, jaka musiałaby być jakieś 1000%. O nie, budynek się pali. Trzeba to ugasić. <clears throat> Dostaliśmy kasę nawet za to. <clears throat> Cyk. Cyk. <clears throat> A za stację będziemy pewnie większy dochód dostawać. Nie! To dziwne. Tylko same drzewa są. Za centrum handlowe już musimy. No i mamy o 500 aż większy dochód.
Już myślałem. I cyk. To nasze miasto wygląda już jak miasto. Powoli. Tutaj nie ma nic, za co byśmy mogli dostawać więcej kasy. Tutaj coś jest. Szary dom za 13 kasy, zapomniałem. Są palmy. O, dostaliśmy całkiem sporo kasy, teraz mamy. Myśmy na nic nie wydawali. O, patrzcie, nawet są znaki. Coś się stało. O nie! Przerwa w dostawie prądu w jakimś domie był. Na szczęście wszystko opanowałem. I kupujemy kolejną drogę. Mamy drogę. Niestety za drzewa to nie rozwiniemy. Niestety drzewa nam nie dadzą, żebyśmy dostawali więcej kasy. Może to jest jakiś... Nie, nic tu nie ma, że za to byśmy mogli więcej forsy dostawać w tej grze. Dobra, może jeszcze 130 budynków do odrodzenia. No i mamy dochód wreszcie większy. Bo dochód się już trochę mały robi w porównaniu do cen. Tutaj pizzerię, to ona na stówę nam da dochód większy. Tak jest, to o 500 kasy. Sklep z upominkami też nam pewnie da większy dochód. Nie dał nam dochodu. Restaurację ze stakami. Cyk, no i mamy o 100 większy dochód. Będzie sklep zoologiczny. Kupię sobie i mamy większy dochód. Kupimy tutaj parcelę ogrodową. Czyli po prostu szopę taką, można powiedzieć.
Nie wiem, czy coś, czy to jest budynek, czy to się zalicza pod ale mamy większy dochód o 500. Teraz będziemy mogli czerwony dom tworzyć. A czy ktoś w ogóle... On ma już wieżowce zaczyna robić. To może komuś będą wieżowce. Spoko. Szary dom, a tu będzie sklep zoologiczny. Tu pójdziemy pewnie większy dochód. To kupimy. Cyk. Zbieramy. Dobrze, za 116 budynków. Strasznie mało mamy ten dochód. Że nam dochód nie chce teraz podskoczyć. A tutaj może coś. Może za te sklepy będziemy mieli dochód większy. No jak nas nie stać? Jak nas stać? Przecież nas stać! Mamy tyle samo, więc stać nas. No i mamy większy dochód. Teraz 7000 kasy zarabiamy. Kupimy zaraz kościół. Że dostaniemy za szczęście mieszkańców po prostu. Tak jak myślałem. Kupiliśmy kościół, za kościół dostaliśmy 1000 dochodu. Plus. Teraz w sumie 8000 dochodu. Dostajemy, a w sumie z zadowoleniem 10 tysięcy. Teraz kupujemy kino i mamy jeszcze większy dochód. Cyk, kino i dostaliśmy o 2,5 tysiąca większy dochód. To nieźle. To nieźle bym powiedział, ale to są droższe te ceny już za to. Zaraz drzewa sobie kupimy.
Tak. To już będzie jakiś supermarket. Dobra, kupujemy supermarket i mamy większy o 5000 dochód. To nieźle. W sumie mogliśmy czekać na ten. O, już większe takie domy dwupiętrowe. Są mi takie. Jaki okradają budynek? O nie, okradają budynek. Trzeba szybko złapać bandytów. Napad, aresztować ich. Udało się zaaresztować. Potrzebujemy policję w tym mieście. Cyk, mamy większy dochód o 1000. To nieźle. Jak wam się odcinek spodobał, to zostawcie łapkę w górę i suba. To na razie.